Dobra, wbijamy. Po trzy punkty. Budujemy.
No wygrana będzie, no. No nareszcie musi być jakaś wygrana.
Do przodu.
Wygrana. Musi być wygrana.
Dużo mało?
trzy zero.
dwa jeden.
No, powinniśmy wygrać, a jak będzie, to zobaczymy, nie? Liczymy w końcu na jakieś zwycięstwo, nie?
jeden zero wystarczy.
dwa jeden dla Zagłębia.
Wygrywamy dzisiaj. Trzymam kciuki. Damy radę.
Kto wygra mecz?
Zagłębie!
Kto?
Zagłębie! Zagłębie!
Po pierwszej połowie mecz walki, taki typowo mecz na remis. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie będzie lepiej, ale no, chłopaki muszą tutaj podkręcić tempo, bo sytuacja w tabeli nie jest najciekawsza. Rywal jest jak najbardziej do wzięcia, ale druga połowa musi być jeszcze na bardziej na sto procent niż teraz.
Chciałbym, żeby wygrali jeden do zera, ale bardziej muszą się też postarać, żeby wygrać.
No tak naprawdę, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to jest to bardzo ciężki mecz. Pierwsza połowa pokazała, że żadna drużyna nie może przechylić tak naprawdę, powiedzmy, losu tego spotkania na swoją korzyść. No i miejmy nadzieję, że nasze Zagłębie strzeli chociaż jedną bramkę, bo wydaje mi się, że inny wynik niż jeden zero dla jednej bądź też dla drugiej drużyny, no nie można się po prostu spodziewać czegoś innego niż tylko jednej bramki w tym spotkaniu.
Myślę, że na którejś drużyny wygra, ale jeden zero maksymalnie.
Dokładnie, miejmy nadzieję, że będziemy to my.
Taki mecz walki.
E, bardzo dobrze, fajnie, fajne emocje, wśród kibiców na młynie najlepiej.
No trochę bezbarwny ten mecz, oczywiście no jest druga połowa, no taki w sumie dla konesera, ale wydaje mi się, że, że będzie dobrze, no postawiony kupon jest, także... także...
Jeden, goła jedynka?
Jeszcze raz?
tak, tak.
Goła jedynka czy z podpórką?
Czysty, czysty.
Czysta, czysta jedyneczka dla Zagłębia, będzie dobrze.
No, kolega co myśli?
E, Mi się wydaje, że pierwsza połowa taka spokojna, mieliśmy troszeczkę dominowaliśmy jako, jako, jako zespół, mieliśmy parę sytuacji. Fajnie było, gdybyśmy grali tak y, troszeczkę y, do, y, do przodu z kreatywnością i byłoby lepiej, nie? Mam nadzieję, że druga połowa da nam w końcu te, te bramki, bo już się prosimy o nie, nie? Także meczyk na razie taki przeciętny.
E, no pierwsza połowa najbardziej chaotyczna, także wydaje mi się, że jak nie uspokoją tej gry, no to może być ciężko, także e, no przede wszystkim muszą przeatakować i więcej strzał, strzał z dystansu, no i będzie dobrze.
No, jaki będzie wynik? jeden zero, tak? Dla naszych. I trzy punkty w tabeli. Potwierdzam. Tak będzie.
Okej, okej! Dawaj, dalej! Dalej!